Radni przyjęli budżet miasta.
Budżet odważny.
Duże inwestycje.
Kompromis pomiędzy tym, co chcielibyśmy robić, a na co nas stać.
Jakie inwestycje czekają nas w tym roku? Nowy Sącz i nowe porozumienie.
Poszukiwanie nowych form aktywizacji naszych seniorów.
Gala seniorów w Chorzowskim Centrum Kultury.
Gdy na starość radość, to młodość wiecznie trwa.
I Marsz na zgodę w rocznicę tragedii górnośląskiej.
Mieszkańcy Chorzowa identyfikują się z tą ideą.
W czwartek dwudziestego drugiego stycznia odbyła się sesja Rady Miasta. To jedno z najważniejszych posiedzeń w roku. Radni bowiem zajmowali się budżetem na dwa tysiące piętnasty rok. Zgodnie z przegłosowaną uchwałą budżetową w tym roku do kasy miasta wpłyną niecałe czterysta dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych, a wydatki wyniosą niemal pięćset dwadzieścia pięć milionów złotych. Deficyt w budżecie wyniesie trzydzieści dwa miliony złotych.
Kwota deficytu jest troszeczkę większa niż w latach poprzednich, ale to też wynika z tego, że w, w roku ubiegłym i w tym roku będą były rozpoczęte i będą kontynuowane duże inwestycje, chociażby takie jak z, z ulicą Kolma, Kolmana związaną, czyli małą obwodnicą Chorzowa Torego, przebudową rynku, centrum przesiadkowego, ulicą Wolności, która też lada moment się rozpocznie, jej modernizacja. Kończymy ulicę Armii Krajowej, to już takie są ostatki, ostatnie wydatki w tym roku dwa tysiące piętnastym, ale też i wielu remontów doczeka się w końcu nasze szkoły podstawowe. Mam tu na myśli oczywiście czyszczenie elewacji tych szkół, tych budynków zabytkowych, aby one znowu ładnie wyglądały. To też modernizacja wielu boisk szkolnych i, i miejskich. No to wszystko już wymaga pewnych remontów. No i oczywiście szkoła numer, szkoła sportowa na przy ulicy Ryszki. Tam również planujemy wykonanie boiska sportowego i, i tak dalej, i tak dalej. Tego jest bardzo wiele, ale myślę, że te inwestycje, które w tym roku będą wykonane, naprawdę są już takie no, niezbędne i najbardziej konieczne.
Budżet odważny. Oczywiście nie posiadamy wszystkich środków. To jest budżet, gdzie musimy mimo wszystko posiłkować się wypuszczeniem obligacji na przykład, ale mamy jeszcze wolne środki w wysokości bodajże chyba dziesięciu milionów, także myślę, że w miarę spokojnie i bezpiecznie przebrniemy tą kwestię inwestycyjną.
Jesteśmy nowymi radnymi, więc nie mieliśmy za bardzo wpływu na, na konstruowanie tego budżetu. Będziemy się teraz przypatrywać, jak to się wszystko będzie działo w ciągu roku. Dla mnie osobiście najważniejsze jest to, że w, naszym, w moim okręgu y, zostały duże inwestycje, czyli będziemy mieć naprawę wiaduktu, będzie y, remont y, basenu y, w szkole.
i parę innych rzeczy. Także to jest dla mnie ważne, że, że parę dużych rzeczy w mojej dzielnicy zostanie wykonanych.
To jest kompromis pomiędzy tym, co chcielibyśmy robić, a na co nas stać. Ja się cieszę, że inwestycje są w miarę równo rozłożone w mieście. To jest coś, co postulowaliśmy od, od wielu lat, żeby nie tylko koncentrować się na pewnych wybranych miejscach w mieście, ale wszystkie dzielnice, a nawet w ramach dzielnic równomiernie rozkładać te akcenty finansowe.
Ten budżet według Wspólnie dla Chorzowa nie jest ułożony w sposób uładzony i tak jak powinien to według nas być. My się możemy różnić zdaniami, prawda? Po to jesteśmy, ale mamy też prawo do wypowiedzenia własnej opinii.
Zmienia się formuła budżetu obywatelskiego. To część budżetu, który wydatkowany jest zgodnie z wynikami ankiety przeprowadzanej wśród mieszkańców Chorzowa.
W tym roku prowadzimy procedurę wyłaniania tych inwestycji poprzez właśnie głosowanie propozycji mieszkańców, a w roku przyszłym ich realizację. Czyli w związku z tym te środki, które byłyby w tym roku przeznaczone, będą przeznaczone w roku przyszłym. Ale oczywiście budżet dalej istnieje, dalej funkcjonuje, tylko troszeczkę spokojnie go będziemy realizować, nie w sposób gardłowy i taki na ostatni moment, bym powiedział, jak to miało miejsce poprzednio.
Wspólne akcje, wymiana wiedzy i doświadczenia to cele podpisanego w sobotę porozumienia pomiędzy Chorzowem i Nowym Sączem. Oba miasta będą współpracować w ramach polityki wspierającej najstarszych mieszkańców miasta.
Myślę, że zarówno Chorzów, jak i Nowy Sącz mają dla swoich seniorów wiele do zaoferowania i dzisiaj pierwsza wizyta. Następna, liczę na to, że grupa seniorów z Chorzowa przyjedzie do Nowego Sącza, na Sądecczyznę.
Podpisanie porozumienia z Nowym Sączem to, yy, myślę, yy, poszukiwanie nowych, nowych form aktywizacji naszych seniorów chorzowskich. My jesteśmy gotowi do tego, żeby gościć u nas partnerów z Nowego Sącza. Myślę, że Nowy Sącz, z tego co dzisiaj y, usłyszałem od pana prezydenta y, Nowego Sącza, również y, będzie gotowy gościć naszych seniorów na różnorodnych zajęciach, które tam są oferowane.
Tego samego dnia wieczorem w Chorzowskim Centrum Kultury odbyła się gala seniorów.
Ważne jest to, że aż prawie dwanaście tysięcy osób odebrało kartę programu sześćdziesiąt plus, czyli kartę kwalifikującą do zniżek w instytucjach miejskich czy w instytucjach prywatnych, czyli prawie połowa, co jest naszym ogromnym sukcesem. W Wakacyjnej Akademii Seniora wzięło udział trzysta osób, natomiast już w tej pierwszym semestrze tej Chorzowskiej Akademii Seniora, gdzie mogą korzystać bezpłatnie z, z nauki języków, komputerów, rehabilitują się i ćwiczą, już wzięło udział tysiąc osób.
Okazało się, że naprawdę tysiące mieszkańców Chorzowa takiej oferty potrzebuje. Podkreślam, oferty, która związana jest z aktywnością, z unikaniem samotności. Nie spędzamy czasu w domu. Staramy się, zwłaszcza w przypadku samotnego Osoby samotnej, wdowy, wdowca. Staramy się szukać kontaktów, staramy się być aktywni, czynni, uczyć na przykład języków i to nie ma znaczenia, czy my się tego języka nauczymy, czy nie, tylko to kwestia gimnastykowania umysłu.
Trzeba się więcej uśmiechać. O! Trzeba po prostu życie brać tak, jak leci, nie martwić się, nie zamartwiać się, nie siedzieć w domu, nie rozpaczać, prawda? Bo po prostu jest takie powiedzenie, gdy na starość radość, to młodość wiecznie trwa.
Wieczór uświetnił spektakl Pół na pół w wykonaniu Piotra Szwedesa i Piotra Polka.
Kto kupił to mieszkanie? Ja się pytam, czy to jest mieszkanie mamy, czy twoje? Tak, to jest mamy, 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 mamy mieszkanie, mamy. Tak.
Ulicami Chorzowa przeszedł Marsz na Zgodę. To inicjatywa upamiętniająca tragedię górnośląską, która siedemdziesiąt lat temu wydarzyła się w obozie w Świętochłowicach Zgodzie. Tamtejszy obóz utworzono w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na miejscu dawnego niemieckiego podobozu koncentracyjnego K L Auschwitz Eintracht-Hütte.
To jest marsz, który idzie od Placu Wolności w kierunku Zgody, miejsca tragedii górnośląskiej roku czterdziestego piątego. W tym roku na rogatkach Chorzowa chcemy przywitać ten marsz i pokazać, że również mieszkańcy Chorzowa identyfikują się z tą ideą. Tym bardziej, że dwudziestego drugiego stycznia na sesji Rady Miejskiej została przyjęta uchwała okolicznościowa w tej sprawie i od tego dnia e, ostatnia niedziela stycznia będzie obchodzona jako Dzień Tragedii Górnośląskiej. Wyobrażam sobie, czy wyobrażamy sobie, że to będzie dzień, w którym będziemy mogli uczcić tą tragedię pod tablicą ofiar tragedii w Chorzowie, której obecnie nie ma, ale z zapewnień władz wiemy, że taka tablica e, będzie.
Podczas ostatniej sesji Rady Miasta radni jednogłośnie podjęli uchwałę w sprawie upamiętnienia siedemdziesiątej rocznicy tamtych wydarzeń. Ustanowili Dzień Pamięci o tragedii górnośląskiej tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Projekt uchwały zgłosili radni Ruchu Autonomii Śląska.
Myślę, że jesteśmy to winni naszym przodkom, którzy cierpieli w trakcie tych wydarzeń, a też jesteśmy to winni kolejnym pokoleniom, które muszą się dowiedzieć, że takie wydarzenie miało miejsce.
Dzień Pamięci o tragedii górnośląskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku będzie obchodzony w Chorzowie w każdą ostatnią niedzielę stycznia.